Witam na analizie technicznej M B C F X z dniem dziewiątego maja dwa tysiące dwunastego. Euro dolary amerykańskie odzyskać trochę, jak już wspomniałem wczoraj, dotrzeć do jeden przecinek trzy zero dziewięć cztery poziom, a następnie ustabilizować wokół jeden przecinek trzy zero osiem zero poziomie. I widzimy na wykresie dziennym, że ceny są w obliczu silnej bariery na poziomie Fibonacciego trzydzieści osiem przecinek dwa procent i nie udało się przełamać w dół tego poziomu w ciągu czterech dni, jednak spodziewamy się pod koniec tego tygodnia do naruszenia w dół, a następnie euro będzie testować jeden przecinek dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć jeden przecinek dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt obszary, i jest to potwierdzone przez pojawienie się Shooting Star, który odzwierciedla niedźwiedzi fali po to odzyskać. Jeżeli chodzi o codzienny termin handlu, a przed Fed Ben Bernanke prezes zeznań jutro, oczekujemy, że euro-dolary amerykańskie będzie kontynuować w kierunku jeden przecinek trzy jeden zero osiem odzyskaj poziomie, a jeśli przestanie ona się tym poziom, będzie to wzrost do jeden przecinek trzy jeden cztery pięć poziomie. Jednak ten rajd jest tak trwały i, jak już wspomniano wcześniej, ogólny trend cen pozostanie niedźwiedzi, więc każdy rajd na euro-dolary amerykańskie będzie stanowić dobrą okazję do krótkiej pary. Aby uzyskać więcej informacji, prosimy odwiedzić naszą stronę internetową w w w kropka m b c f x kropka com lub skontaktuj się z nami pod adresem info małpa m b c f x kropka com. Dziękuję i do usłyszenia.